Hej, siemano, z tej strony Ronnie, a to jest kolejny odcinek z trybu Zostań Gwiazdą. Dzisiaj w spotkaniu oczywiście zmierzymy się z trzema zespołami, a tu jednak z dwoma i jedną reprezentacją, z Manchesterem City i prawdopodobnie albo Irlandia, yy, albo Słowenia, albo Anglia. Chciałbym bardziej zagrać z Anglią, bo wtedy większe szanse na wygraną mamy. I ostatni mecz z Newcastle. Może sędzia, yy, sędzia, trener Fornalik będzie łaskawy i wystawi mnie w dwóch meczach. Ale najpierw trzeba się skupić na bardzo ważnym spotkaniu z Manchesterem City. Ligowe spotkanie, walka o najwyższe cele, trzy punkty muszą być zdobyte, więc zaczynamy spotkanie. Zapraszam. Sinclair podaje do środka Barrio, Barrio, co zrobi Barrio? Wywróci się do Nasriego, Nasri strzela i Lloris, pięknie, dobrze Lloris broni. Tu pierwsza akcja, już gol? Aj, ładnie Hart obronił. Ładnie Lennon, ładnie, bardzo ładnie. Teraz, teraz, co się stanie? Jest, jest, jest! Sandro! Pięknie! A wszystko zaczęło się od akcji Lennona, który bardzo ładnie zmylił obrońców. Zatańczmy sobie, może to będzie jeszcze widać na powtórce, ponieważ no nie spodziewałem się, o... Tam właśnie wcześniej Lennon podawał do środka i ten pan tutaj wrzutką do Sandro i Sandro ładnie wywalczył bramkę. jeden do zera, świetnie. Oj, Lloris!
To broń.
Masz, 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 masz.
Minął obrońców, biegnie na bramkę.
Kto to jest? Kto to jest taki szybki? Strzelaj!
Uderzenie.
dwa zero! Townsend! Townsend, Jezu!
To kolejny gol potwierdzający i tak przewagę w tym spotkaniu.
Co to jest za piłkarz?
Znakomicie wykończył tę akcję.
Co to dzisiaj moi koledzy gromią? Ale ładnie, bo chyba zaliczyło mi asystę.
Jestem pod wrażeniem precyzji uderzenia.
Właśnie nie wiem tutaj, bo troszkę długo trzymał piłkę, ale chyba to będzie asysta. Jest dobrze.
Nowy gracz. Świetnie.
Tak jest! trzy do zera!
Prowadzą
Koniec spotkania, trzy do zera. Bardzo zespołowa dzisiaj gra była w wykonaniu Tottenhamu.
Wygrywa drużyna, która rzadziej posiadała piłkę. Jak widać, nie chodzi tylko o posiadanie piłki, a o to, co z nią zrobić.
Każdy sobie strzelił. Tutaj jakieś dużo widzę umiejętności znowu odblokowanych zadań. Strzały ładnie, podania perfekcyjnie. Ocena meczowa nie ma lepszej, <laughs> że tak powiem. Jeszcze pod koniec spotkania jakaś kontuzja mnie tam chyciła, to jakieś... Yy, co to mogło być? Obwołany czarodziejem boiska. Tak jest. Chyba nic poważnego mi się tam nie stało za bardzo. Więc Lloris... Hopie! Hopie, uspokój się. Dadzą ci dziesięć tysięcy więcej, będziesz dalej grał. O właśnie, zapomniałem, że tutaj zadania są i... Drugie zadania w Tottenhamie i już od razu wszystkie zrobione. No po prostu pięknie. Zaliczyło mi tą asystę w tym meczu, co graliśmy. Ale teraz eliminację do mistrzostw Europy.
Do debiutu, tak? Aha. No, czyli gramy ze Słowenią, ale z Anglią jeszcze nie wiadomo. Hmm, bardziej wolałbym z Anglią, tak jak już ostatnio mówiłem. Hmm, świetnie, Pazio. No, Tytoń. Okej, wszystko w porządku. Powinniśmy to wygrać, ale zobaczymy. O, już, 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 pierwszy... O, ja, nie, no, nie, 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 bez jajec.
Znakomicie!
Co wyście tam zrobili, chłopaki? Co to było za gra w obronie?
Wyfrunął w górę jak ptak, uderzył fantastycznie.
Przecież nie wygrać główkowego pojedynku. Perkis, albo Glik, albo kto to tam na tej obronie śmiga.
Nie do powstrzymania w grze głową. Takie wykończenie jest domeną najlepszych zawodników na świecie.
No co to chłopaki żeście zrobili?
Chyba każdy by się cieszył z takiego gola.
Dwójka. Perkis.
Partnera. Będzie strzał.
Jeszcze raz, jeszcze raz! O, ależ się ładnie rzucił bramkarz Handanowicz. O, <laughs> nie!
Piłka wyjdzie z gry.
Co? To jest niemożliwe, no taka akcja, mm, w stylu Barsy, a tu jeb. Słupek.
Jokic.
Moja szybkość, moja szybkość! Jest!
Znowu, proszę Państwa.
jeden jeden. Nie ma tak łatwo ze mną grać. Tak jest.
Umiejętności tego zawodnika.
Wspaniale, wspaniale.
Przepiękny strzał. To uderzenie wcale nie należało do najłatwiejszych.
Tutaj dwa słupeczki były przed chwilą, a tu już jest dla nas bramka dla reprezentacji Polski.
Ślicznie przymierzył bramkarz. Mógł tylko patrzeć, jak piłka wpada do siatki.
Obraniak wierzy w moje umiejętności, wypuszcza mi długie piłki przed siebie. Pięknie. jeden do jednego ze Słowenią. Strzał!
Czy to uderzenie?
Strzał! O! Wpadło!
Remis jest historią.
To wpadło!
Gol daje im prowadzenie.
Co? Ha! Przez chorągiewkę przeleciałem.
Najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień.
Tak jest.
Drugi gol w tym spotkaniu.
Nie wierzę, że to wpadło. Na przebój tam poszedłem. I brama, no <laughs> niemożliwe. Co Słowenia? I co? dwa jeden.
A jest
O nie, nie! Spalony!
Przerwana akcja, spalony.
Jest! Już myślałem, że tu będzie na dwa do dwóch. A tu jednak ładnie spalony. Ale też ładnie uderzony strzał. Pięknie. Znowu kolejne zwycięstwo teraz w eliminacjach do mistrzostw Europy.
Wygrana po bardzo wyrównanym meczu.
dwa do jednego ze Słowenią.
Remis byłby na pewno bardziej sprawiedliwy, ale udało się wygrać.
Po dwóch bramkach mojego wykonania. Świetnie, strzały sto procent, podania, no prawie dobrze. Ocena meczowa podobna jak w poprzednim spotkaniu. Po prostu świetnie. Znowu mnie tam na koniec spotkania jakiś skurcz chycił. To musi coś znaczyć. Ciekawe, czy w następnym spotkaniu z Anglią lub z Newcastle znowu mi się coś stanie pod koniec spotkania. No wiem, że mnie nie ma, no spoko, nie? Jakieś wow, wyzwanie... Dobrze. Teraz mecz z Anglią. Co tutaj się wydarzy na tym boisku? Hmm. Powolutku, nie robimy szybkiej symulacji. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. No, na razie tam Grecja sobie wygrywa z Danią. Grecja to jest słaby przeciwnik. No Sturridge już jeden zero. Wszedł na boisko, od razu brameczka. Rooney słabiak. Grecja tam jeden jeden. Szwecja wygrywa ze Słowenią, jest dobrze. Bo Słowenia nie może wygrywać. I tylko jeden zero, tak? Brawo! Obraniak! Brawo! Pokłony dla Obraniaka. jeden jeden.
No właśnie, właśnie. Zobaczmy tutaj sobie, jak tam eliminacje się odbywają. Mm. Jesteśmy... Jesteśmy... Jestem królem strzelców. W tabeli się to przedstawia następująco. Czyli jest szansa wyjść z grupy. Tylko trzeba wygrać ze Szwecją. A nie wiem, czy graliśmy ze Szwecją, czy nie. Może tutaj będą wyniki, terminarz. Hmm, co tutaj jest? Następny mecz. Mecz. No właśnie. Mecz ze Szwecją będzie ten decydujący. Ciekawe, chyba ze Szwecją prędzej zagram niż z Grecją. Ale teraz spotkanie ligowe z Newcastle. Oby zwycięstwo. Jakieś transfery, tak, Demba Ba w Newcastle dalej. Fajnie. Dobra, to zaczynamy i zapraszam was na ostatnie spotkanie. Ja zaś moim wieśniackim driblingiem muszę tutaj zrobić wszystkich.
Czy to wykorzysta?
Dzięki! Dzie, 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 dzięki! Znowu przeszedł na drugą stronę. No i Ben Arfa. O, Ben Arfa dobry odbiór.
Robi się niebezpiecznie. Będzie strzelał?
Odbiór. No, Laris bez najmniejszych problemów wybija piłkę ponad poprzeczkę.
No znakomicie przeniósł nad poprzeczkę. Mamy nadal wynik remisowy. Pięknie do...
Jest! Je! Nie ma! Karny! What? What? Co tam się dzieje? Nie.
Nerwowo, ale wybije. Tło zerią, ale utrzymuje się przy piłce. Pasjonująca końcówka meczu.
Co?
Ten gol dał prowadzenie.
Co? Sandro! Ja...
No trudno jest trafić tak daleko, a jednak jemu się udało.
Ja nie mogę. Jaki zbawiciel tutaj się znalazł w drużynie Tottenhamu.
Brawo. Uderzył tak niespodziewanie, że całkowicie zaskoczył bramkarza.
Niesamowicie. Środkowy pomocnik. Co mu przyszło do głowy, żeby strzelić? Z pierwszej piłki jeszcze. No. Really? Naprawdę? Co? Ale jestem zaskoczony pozytywnie.
Nie muszę przypominać, że po tym golu świetnym stylu.
Wygrana to się liczy jeden do zera, pomimo że grałem bardzo słabo w tym spotkaniu.
Pokazali, co to znaczy obrona z prawdziwego zdarzenia.
Jak widać, ocena meczowa na to wskazuje. Zero strzałów celnych. No, zero strzałów celnych, tak, tak. Tylko nie wolno zapominać sytuacji, w której już zdobywałem bramkę, a ktoś mi się stanął z moich kolegów przede mną i co? I bramki nie ma. Ale to dobra. Jeśli jest zwycięstwo, wybaczam mu. Ważne, że Sandro się spisał rewelacyjnie w tym spotkaniu. Więc... Ale tam jest grupa śmierci. Wow. Wow. Jak to wygląda? Tutaj tabela. Gdzie jest Tottenham? A czwarte miejsce. No, dwa punkty straty do lidera. Jak tam z tymi bramkami? Prawie najmniej puszczonych w lidze wraz z Manchester United. Ale Arsenal tak gromi, tyle strzela. To jest niewiarygodne. Zobaczmy, kto tutaj jest królem strzelców. Wow, no ja mam osiem bramek. O, niesamowity Benteke z Aston Villa. siedem bramek. W Arsenalu tylko strzela Giroud i Vidal. I nikt więcej. Tak samo jak w Tottenhamie, tylko ja. A tu asysty. O, jestem królem asyst również. No wspaniale, wspaniale. Nie mam nic przeciwko. Gomez, Loris. Gomez, weź, idź, idź już z tego klubu, Gomez, proszę cię.
Wszystko ładnie się przedstawia. Walka o mistrzostwo na pewno będzie do samego końca, ale jest dopiero na razie początek sezonu. I na tym dzisiaj kończymy spotkanie, odcinek, trzy spotkania, trzy zwycięstwa, doskonale. W reprezentacji też nam doskonale idzie, możemy się zakwalifikować do Mistrzostw Europy. Ale to dzisiaj na tyle, pozdrawiam was, cześć!